Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Tutaj jak widzicie sobie zmienili troszeczkę menu w Clothing Store Simulator. Oczywiście był Halloween event, którego i tak nie wygrałam, ale ja dodałam takie zdjęcie po prostu sobie. O, widziałam te zdjęcia na tym i naprawdę wyglądają spoko. Mamy wiadomości po prawej stronie, które no moim zdaniem są spoko i w ogóle to zmienili na polski? Nie, był polski. Był polski. Kontynuujemy sobie grę. Mi się pomyliło już. Wiecie, jak to jest starość, nie radość i te oczy w ogóle. Co ja będę mówić? Kto wie, ten wie. Okej, ostatnio pamiętam, że mieliśmy halloweenowe rzeczy. Moim zdaniem to już możemy sobie sprzedać. Nie możemy? Spakuj możemy. Bo już Halloween minęło, można to posprzedawać. Ja już tego nie chcę. Kosiarza, a musimy pozdejmować jego rzeczy z niego. Połóżmy tutaj, a porozrzucajmy oczywiście. T, R sprzedajemy. No, ale czapeczki zostawimy, bo akurat czapeczki są spoko i mogą sobie zostać. Także, aha, oni to pozbierali, to ja to wyrzucę jeszcze raz. Dobra, next step. Nic więcej chyba nie dodali. Pamiętam, że zrobiłam taką kupę. Zobaczmy sobie, co tu jest w Clothing Store. No nic ciekawego nie ma, miniony sezon też nie jest, ale ja to kupowałam ostatnio. A czego to się nie odblokowało? Co jest grane, bitch? Hm. Bitch. Bitch, bitch. E, podnieś, a, bo to są... Ten to tutaj damy sobie. Rany boskie. Też gdzieś tutaj połóżmy, żeby to się tak pod nogami nie... O. Tutaj uzupełniają, no tak, bo miałam dość dużo do uzupełnienia. Zobaczmy, czy coś się jeszcze zmieniło, ale wydaje mi się, że nic oni nie zmienili oprócz tego interfejsu. Raczej nic. Będziemy sobie po prostu dalej szli i kupowali. trzy tysiące mam. Wiadome nowe marki, specjalny projekt do kupienia, no i zamówienia online tutaj, które możemy sobie wykonać. Każde po kolei możemy mieć. Każde po kolei będziemy chcieć. Cztery. Eee, no i ta kurtka mężczyzna, to jest ta kurtka, ale jej nie mam, więc czekajcie. Zielony ludzik, to będzie najprostsze do znalezienia. Ile?
A, dziewięć chyba wzięłam. A, nie pamiętam. To idziemy to zamówienie dać tutaj. Dobra, i teraz tak, dziewięć, jedną spodnie, to może ja przejdę sobie tutaj do tego, reklamę piśniemy. Mamy reklamę, będzie więcej osób. Poczekajcie, płaszcz, płaszcz ten męski, to są kobiece, męskie. Płaszcz ten męski jest tu. Trzy. Jeden podkoszulek i spodnie mężczyzny. Tu nie ma spodni. Spodnie mężczyzny, kurde, będą tutaj. Dlatego jest mało. E, to były te. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Jakbyście słyszeli jakieś hałasy, to oczywiście wiadomo, to jest bluś. Dobra, następnie mamy tutaj kolejne zamówionko. Skupimy się na zamówieniach, żeby to wszystko nam wyszło. Ok, mamy sześć podkoszulek i, i coś tam, coś tam. Dobra, to wszystko jest mężczyzn. Czyli musimy tu, ale tych, my tych podkoszulek nie mamy. Dobra, te, a te czerwone, te czerwone powinny być. Dobra, ile? Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz muszę zobaczyć, gdzie są te, te w kratkę, bo one na pewno były zamawiane jak reszta. Jeżeli by przycinało, to sorry. Sorry for party rocker. Tu, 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 tu. Kurde blaszka. Tu. Ile? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Idziemy, mamy to zrobione. Mamy. O, dostarczono łącznie dziesięć zamówień online. No tak, bo ja się na tych zamówieniach praktycznie nie skupiam. Nie są jakoś dla mnie mocną tutaj stroną. Czekajcie, ile ja mam? cztery tysiące, okej. Zamówimy kolejne. Porobimy sobie trochę zamówień, no bo tutaj, żeby to lepiej wszystko... O, nie mamy tego podkoszulka tutaj. Ile tego? Dwa i top, topów dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery. No jeju, tego też nie mamy. No ja jestem biedna, bo kupiłam wszystko, co trzeba. Dobra, musimy znaleźć podkoszulka. Lek, podkoszulek. Nie. Podkoszuleczek. No chyba go nie będzie. Dobra. To na razie sobie bierzemy to i będziemy sobie chodzić i rozkładać rzeczy. Tylko ja tych spodni nie widzę. Albo są już zrobione. To są tu? Nie, Trend Drive. Hmm. Tutaj gdzieś te spodnie chyba były. Nope. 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 A. To jest ciekawe. Tych spodni by nie było nigdzie? Poczekajcie.
O, czekajcie, czekajcie, czy ja dobrze widzę, że tych spodni nie ma? A tu... Nie, to są trendwaje. A, trendwaje są zrobione już. Boże, ja luksów szukam, a luksy obok mnie też. No ja nie wiem, skąd ja się urwałam. Niebieski jest tu. Wszystkie niebieskie są? Są. Trzeba to kolorami posortować. Niebieski do niebieskiego, nieważne jak to tam jest. Ja lubię, jak jest kolorami i to jest najlepsze moim zdaniem. O, i tak może być, jak jest kolorami. Kiecka! Wyrzucamy kieckę, idziemy z tym. A nie, to było gdzieś tutaj. A też już widzę zrobione. No oni szybcy są w tych sklepach. Jezu, manekin się zawaha, zahaczyłam. Bardzo szybcy. No nie mogę powiedzieć, że nie. Dobra, tutaj usiadł nam jeden gościu. Dobra, ja nie będę tego nosić, ja tylko będę wnosić. Okej, gdzie są spodnie? Tu. Już, już, idziemy, idziemy. Okej, to też jest spoko. Buty są tu. Kiecka jest gdzieś tu. A, ta kiecka jest tu, powinna być. Hmm. We... O, tu. O, to są rzeczy zrobione. Tu są męskie i damskie. Tak, męskie i damskie. To też będzie trzeba na osobny ten. Dobra, robimy sobie N, nowy dzień. Żeby to szybciej wszystko ładnie poszło. Mamy dwa tysiące, tak. Open robimy. Płatności, płacimy, faktury, wiadomska. Zablokowało nam się... Nie. Magazyn. No oczywiście wiadomo. Zaakceptuj zamówienie. Mamy jedną kieckę. To już na spokojnie. Tą kieckę. Kiecka, dwa te męskie. Oczywiście wiadomo, że męskie jest tu. Czy gdzie ja to przełożyłam? Tu. Ile? Raz, dwa. I to w kratkę jeszcze. Ile? No więcej nie wezmę, to i tak muszę się wrócić po to. Ja sobie na spokojnie będę to robić. Kurde, ale mnie tu przycina. Mam nadzieję, że na nagraniu aż tak nie przycina, że to wszystko ładnie wszystko wygląda. Aha, jednej mi brakuje. Zajebiście. Teraz idę.
E, te. Puszczę reklamę. I ona trwa na cztery dni. Spoko, jeszcze gdzieś można? Chyba nie. No i mamy teraz dwie reklamy, więc powinni, powinno więcej osób przychodzić do nas. A te zamówienia online myślałam, że będą fajniejsze. Bo tutaj widzicie, ja wchodzę do tego i już się zaczyna wszędzie przycinać przy tej za-, o, przy tej tej. Od razu jakby to było źle zrobione tam. Wyszłam i od razu jest fajnie i nie zacina się nic, więc to jest tam coś nie tak. Coś tam nie ten tegos. Nie trybi jak trzeba. Dobra, idziemy teraz z tym. To jest tu. A ja na pracowników dużo wydaję, bo u mnie pracownicy są bardzo cenni. Różowy koszulek, coś pięknego. Ale tak, będę sobie ustawiać to wszystko kolorami. Mamy różowy do różowego, pomarańczowy, w ogóle każdy inny kolor i sobie będę to przestawiać. Niebieski będzie w tej, z tej strony. Czarny będzie tam bardziej o sobie. Tutaj y, te kolorowe będzie ciężej zrobić. O, na przykład już są te czarne. Czarne mogą być obok siebie. Tutaj jest taki bardziej biały, to tam. Kolejny czarny obok siebie będzie. Tutaj kolejny czarny. O, to będzie tutaj, bo to jest różowe. Tu jest kolejne czarne. O, proszę, i kolejne czarne. Kolorowe, no bardziej takie niebieskie, to może tutaj być. Mm, dalej. Tu są różowe, o, to jest takie granatowe, to ten. Ale to jest różowe, różowe obok różowego. Jak to się pięknie prezentuje. Jesus, czarny w tej strony. Teraz różowy. No to różowy w tą stronę, o. To kolorowe to na razie tutaj. Tutaj różowe, wszystko różowe, takie purpurowe jakby, o. Nie wiem jak to nazwać, ale tak. E, to jest granat, to tu. Tutaj wchodzą ludzie, przechodzą, nie mogą przejść chyba. Aha. O. Już będą mogli przejść. No i spognią. O, to jest kolejny taki kolor do tego. Tutaj mamy kidsów. Kidsy to może jednak razem dalej. No wszystko co dziecięce to będzie i tak razem. Akurat nie mam, nie ma, nie będzie, będzie dyskusji żadnej. Ale ciemne do ciemnych. To sobie mogą przechodzić. O, tutaj trochę przechodzą wszyscy. Tutaj też się da przejść wszędzie. No i super.
O, tak bardziej. Teraz da się wszędzie przejść. Tutaj między, aha, między regałami to też, oj. Między regałami to też tak troszeczkę, o. O, i teraz wszędzie się da przejść. Tutaj na koniec to. No, trochę trzeba zagospodarować później to miejsce. O, zobaczcie sobie, tu jest niebieski i tu wszędzie na niebieskiego można dojść? Chyba tak. Chyba tak, bo tam babeczka też dochodziła, czekajcie. A, zmniejszyło się faktycznie stopy. O, to ten niebieski, o tak zrobimy. I wtedy tam niebieski, tu niebieski. Tu kojojowy. Czemu by nie? Kojojowy, tutaj nie ma Aquamana. To jest ten Aquaman, prawda? Tak, modelny. Okej, następny dzień robimy. Mamy, mamy dziewiętnaście tysięcy, jest szponio. Ale mało rzeczy zostało w ogóle. Płatności robimy, robimy fakturki. Oczywiście co robimy? Robimy kierownik sklepu, magazyn, poszerzamy magazynik, hurtownia. Teraz lecimy znowu od samego początku. Kupujemy każdą rzecz. Nie martwimy się o nic. Tylko każda rzecz leci do naszego koszyczka. Tak, żebyśmy mogli zakupić. Poszerzamy sobie sklep, tak żeby to wszystko szło. O. E, czyli, czyli to było ostatnie, to teraz czerwone. A my sobie otworzymy sklep. Czerwone było ostatnie. Lecimy teraz z czapeczkami. Dlaczego by nie? Jest fajnie, można się fajnie bawić. I to też robimy. To powinno pod magazyn podjeżdżać. Dobra, tu jest pomarańczowe. Weźmiemy to od razu pod magazyn. O, i teraz mamy to tutaj. Będzie im łatwiej tym do magazynów dochodzić. O, tutaj już nie ma pieniędzy, dobra. Meble. W ogóle mebli coś dodali, oprócz kwiatka, którego tam widziałam, ale tu chyba oprócz kidsów nic więcej nie ma. Oczywiście wiadomo, ten Halloween style i takie tam pierdoły. Projekty. No z projektów też musimy pozamawiać, więc dodajemy do koszyka wszystko. Bo też mamy mało bardzo rzeczy. O, proszę bardzo. piętnaście, trzy tysiące musimy zarobić. Także myślę, że to się zaraz zarobi samo.
Ja w ogóle mam nadzieję, że oni coś tutaj wprowadzą więcej jeszcze. Kurde, ale nie wiem, czy mi tak też na ekranie będzie przycinać, jak przycina mi całą gierkę. Czy to się jakoś przypadkiem przez to, że tak dużo już tego jest, czy to się nie, wiecie, nie, nie ścina dlatego, nie? Nie mam bladego pojęcia. Czegoś tam nie mogą znaleźć. O, czegoś tam może nie być, fakt de facto, no. O, troszeczkę osuniemy. Teraz każdy tutaj może się dostać. No, jest parę rzeczy, których kurde nie ma. No nie? No ale cóż. Się nie rozdwoją. Nie rozstroją się, nie rozdwoją się. Jest dobrze jak jest. Ui. Ui. Proszę, jak sobie chodzą ten produkt. Style. O, ciekawe, czy jakbym dodała wszystkie produkty, to by na coś narzekali. Tego jestem najbardziej ciekawa. Dobra, hurtownia i teraz mam cztery tysiące, więc kupujemy to wszystko, dolatuję więcej rzeczy. A co, już mi się reklama skończyła? Przecież mam reklamę. Tam są cztery dni, no. Wow, ale jak wchodzę do sklepu, naprawdę już przycina, już tak, już się robi ten sklep ociążały jak na mój e, laptop. <laughs> Dobra. Ale piękny jest ten sklep, co? Wykwintny, tu jest przymierzanie. W ogóle te przymierzania strasznie mi się podobają, są takie inne niż tamte. I chyba zainwestuję po prostu w taki mur tych przymierzalni. Bo te zajmują fakt, de facto mniej miejsca, ale tamte są lepsze. Ale fajnie, tak kolorowo. No, to jest super. Mam tam cztery tysiące, zobaczmy sobie jeszcze, co tam specjalny projekt. Ja bym kupiła nowy projekt, żeby zobaczyć. Zaraz jak będziemy mieć pięć i pół tysiąca, zobaczymy, jaki możemy nowy projekt zrobić. Jak to będzie wyglądać w ogóle. Kasjerzy dają radę. Nie ma takich dużych kolejek. Aż takich. Dobra, mamy sześć tysięcy, tak? Hurtownia. Ma specjalny projekt. Tu pięć, odblokuj, edytuj projekt i zobaczmy, czy coś się zmieniło. Nie, czapki tu są. Buty. Mężczyzny też. I tutaj spodnie dla kobiety. Właśnie chyba mamy buty i tu chodziło o to, żeby zrobić teraz spodnie. Tak mi się wydaje. No, spodnie nie mieliśmy.
Pokaż te spodnie. O, halo, haloninowe spodnie. Chyba że już mieliśmy spodnie. Czekajcie, mamy spodnie, tak, czyli te drugie teraz spodnie. Te drugie spodnie dla kobiety. Te. Bo ich nie mieliśmy. I też zrobimy haloninowe. I zrobimy tak, że alien będzie na dupie. Po prostu będzie alien. A no, może na kieszeniach po prostu. Dobra, na kieszeniach. Ui. Ui. I mamy alienowski. Kupujemy go. Mamy teraz tutaj do koszyka. Kupujemy sobie siedemnaście tego. A co się będziemy? Kurde. Co się będziemy? No pany i panowie, przecież my tutaj będziemy mieć teraz, kurde, tyle tego i owego, że to szok będzie. Tutaj. Trzy aż trzeba. W sumie powinniśmy mieć dwa, ale będziemy mieć trzy na razie. Weź to upuść gdzieś, bo to. No. O. Mamy. No i mamy, mamy kolejny dzień. Nowe, nowe spodnie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się stricte podobało. Troszeczkę porobiliśmy. Cześć i pa!